Witajcie, tak jak wczoraj e, no, powiedziałem w tamtym drugim filmie, tak e, teraz na, nagrywam to drugie akwarium, które obecnie po czterech miesiącach e, walki z glonami udało mi się ich pozbyć. Wygląda, no, wygląda tak jak wygląda, zostały tylko nieliczne koralowce, które zostawiłem, pozostałe zabrał kolega, są u niego, część jest też w orientarium, bo akurat tam jeszcze wtedy pracował i tam je nie miał u siebie miejsca, tam je zawiózł, więc już są właściwie nie do odzyskania, ale nie zależy mi na tym, nie śpieszy mi się, nie śpieszy mi się już. Dostałem w tym tygodniu wyniki badań na alergeny, więc wiem, co mnie uczuliło i co wywołało, wywołało to zapalenie płuc. Po prostu od gołębiego białka się tu zaczęły problemy, ale no, ponieważ kocham je tak samo jak ryby, jak wszystkie zwierzęta, to nie wyobrażam sobie, żeby ich nie było w moim, że tak powiem, otoczeniu, więc po prostu zrobię tam, no, zmienię instalację, założę okno uchylne, założę też dodatkową wentylację, żeby odciągały nadmiar tego pyłu i po prostu one też zostaną. Jeśli chodzi o akwarium, no to na razie no, zostały praktycznie same koralowce miękkie oraz porites, który też przetrwał. Jest tu kilka ślimaków, ale nie wiem, gdzie one tu aktualnie, aktualnie się chowają. Dzisiaj podmieniłem lampę z M J L sto sześćdziesiąt pięć Blue na MAXSPECT R pięć. W tej chwili świeci się ona na osiemdziesiąt pięć procent, a światła daje znacznie więcej niż dawała ta druga lampa, która była ustawiona na sto procent. Pod koniec dołączę oczywiście ten drugi film, który nagrałem zaraz po wyjściu ze szpitala. Jak to akwarium wyglądało. Nie wstydzę się tego, bo choroba nie wybiera, każdy może zachorować, nie każdy się z, nie każdy z domowników się zna, a takie akwarium bez opieki praktycznie podupadnie z, z dnia na dzień, jeśli nie ma tutaj żadnych tych dodatkowych zabezpieczeń w postaci elektroniki i tego. Dodatkowo warto wspomnieć, że parowanie z tego, z tego akwarium też działa niekorzystnie ogólnie na elektronikę, która znajduje się tu w pokoju.
Zaśniedział mi licznik rowerowy, w ogóle nie reaguje na przyciski, pomimo że był, przy, pomimo że był w pudełku u mnie tu w pokoju na szafie. Wymieniłem baterię, nie reaguje. Podobnie jest z dronem. No, oczywiście latać latał dobrze, ale gimbal zaczął świrować, to również może być przyczyna właśnie wilgoci i soli, więc jeżeli no, ktoś ma słabą wentylację, no to no, takie akwarium niestety będzie powodowało koszty dodatkowe. No i też, yy, że tak powiem, niepotrzebne nerwy. Tutaj za moimi plecami oczywiście jeden z moj-, no, moja pieściocha, która się tutaj wychowała. Trochę lubi podgryzać sobie kabelki, ale no raz już przegryzła plusik i ją troszeczkę prądzik posmyrał i już tego nie robi. Chociaż antenowe czasami też jeszcze sobie pogryzie. Ale no, nie wyobrażam sobie, żeby ją karać za to, bo jak człowiek jest smutny czy, czy zły, to ona przychodzi, mruczy, przytula się. I taka kochana, że nie wyobrażam sobie. Nawet jakby, nawet jak tu mi nieraz coś tam złapała, to nigdy tam, nigdy nie miałem do niej pretensji, bo to tylko kot. Za chwileczkę wam przybliżę, jak to wygląda z bliska. Pojawiła się tutaj już aiptazja, zaczyna wychodzić samoistnie. Tak więc, yy, no. Na razie mi to nie przeszkadza, bo i tak tu za wiele nie ma, no to nie będę tutaj z nią walczył. Yy, robactwo samo się tutaj rozmnaża. Jest tego pełno, nic tu tego nie zjada. Parametry są zerowe, no bo jak nic nie ma, no to nie ma co też produkować. Odpieniacz jest w tej chwili w szafie, bo nie jest w tej chwili potrzebny. Podmia- podmiany staram się robić teraz regularnie, co cztery tygodnie. Wcześniej, no, wcześniej nie jestem w stanie, bo no, choroba, że tak powiem, spowodowała, że no, no mam problemy, żeby wnieść wodę z piwnicy tutaj na górę, więc ograniczyłem mm, pracę do co cztery tygodnie. No i zobaczymy, może uda się coś za jakiś czas tutaj jeszcze pozmieniać.
No tutaj te moje ulubione zoantusy przetrwały bez najmniejszego szwanku. Tutaj powinien, tutaj po środku jest jeszcze ten zielony, on też zaczyna się, że tak powiem, wybudzać po tej hibernacji. Tutaj Sinularia brassica, Porites przetrwał, widać, że polipuje. No, sarkopytony, rodaktisy. Nie ma zebrasomy żółtej, ale za to są parazoantusy, które ją zastępują tym żółtym kolorem. Tutaj też parazoantusy i sarkopyton. I tutaj jeszcze taki koral, który też przetrwał bez większego problemu. W niektórych miejscach na skale jeszcze są glony, ale no to jeszcze trochę walki z nimi będzie, ale już nic mnie tu, że tak powiem, nie goni. Za jakiś czas powinno być lepiej. Pompy tak jak są, tak były dwie. I tutaj jest druga. Wczoraj robiłem tutaj podmianę. Czyściłem szyby, pompy, filtr. I póki co sobie tak będzie to hulało. Na końcu wam, pod koniec tego <clears throat> dzisiejszego nagrania dołączę ten filmik, który został nagrany we wrześniu po wyjściu ze szpitala. To będzie widać, jaka była wtedy różnica. Po prostu choroba mnie zaatakowała już praktycznie w czerwcu zaczęły się problemy. Ostatnią podmianę chyba wtedy robiłem. Później już w ogóle nie miałem siły, żeby się ruszyć z łóżka. Więc no, akwarium zaczęło podupadać. Kolega tam przyjechał, pozabierał wszystko. I to, co przetrwało, to przetrwało. Reszta niestety nie. Ale jak to mówię, choroba nie wybiera. Nikomu tego nie życzę.
Tak akwarium wygląda po trzech miesiącach mojej niedyspozycji, bo zachorowałem. Mm, tutaj no, postaram się je wyprowadzić, ale nie wiem, czy będzie to tak łatwe. To jest taki materiał poglądowy do dodania w późniejszym terminie, jak będę nagrywał inny film, żeby wam pokazać właśnie, jak to wygląda, jak ktoś zachoruje, a inno, inni domownicy się nie znają. To niestety takie akwarium jest niepraktyczne, bo ile słodkowodne sobie poradziło bez większego problemu. I też je tutaj zaraz połączę, żeby był materiał taki poglądowy. Tak wygląda to drugie. Młode się rozmnażają. Jak widać, pomimo braku przez trzy miesiące podmian, poradziło sobie bardzo dobrze.